Witam wszystkich, tu Hikomikos. Właśnie dostałem przesyłkę. Jest to przesyłka z USA. Tak, jak widzicie, jest to urząd celny objęto procedurą dopuszczenia do odbioru, bo osoba zaznaczyła to jako nagroda i wpisała tutaj karty. Więc bierzemy się za rozpakowywanie. Zaczęło się od tego, od czego... O, dziękuję bardzo za koszulki. Charmander, Reprint, Sableye, Raichu, promo z popusetów, Deoxys X Delta Species oraz jeden booster z kartami X-Power Keepers. Oczywiście boosterek jest super. Zaraz to jest tak, ta karta, ta karta po jednej, tak? Tak, to są te wszystkie, które zamawiałem. Deoxys Holo z popów, ten z popów, tutaj Sableye Rare Holo i Charmander Reprint. Dziękuję za koszulki, to znaczy za te holderki plastikowe. A coś tu słońce pada. Żeby było ciekawie, otworzę teraz ten booster. Jak zwykle się pomylę pewnie. Nic nie ma, nic. Więc tak. Raz, dwa, raz, dwa. Chyba tak to leci. Baltoy. <clears throat> Seedot. Magnemite. Torchic. Spheal. Glacia Stadium. Fajny. Glalie. Omanyte jako reverse. Fajny. I Dusclops jako rare. <laughs> Dobra, dzięki za obejrzenie. Zapraszam do... Ale to słońce pada. Komentowania i oceniania. A jeśli chcesz wiedzieć o każdym moim nowym filmiku, kliknij po prostu w subskrybuj. No to tyle. Dzięki za obejrzenie. Na razie. Wszystkie są, zapytaj je, a na pewno złapiesz je. Koszulki mogłeś dorzucić koleś do tych kart. Jej.
Ale skoro już masz takie wielkie plastikowe, to już niech zostaną. Pokemon Johto. Super jest reprint. Znacznie lepszej kondycji niż się zamieniałem z tobą, Firegon. Dobra, tyle, na razie.